Mieliśmy wiele deklaracji ze strony rządu o chęci wspierania budowy kapitału prywatnego, polskiego, natomiast niestety dotychczasowe działania rządu idą w przeciwną stronę. To znaczy w zeszłym tygodniu mieliśmy deklarację nacjonalizacji jednej czwartej aktywów O F E. Mamy program pięćset plus, który jak ostatnio przyznaje wicepremier Morawiecki jest finansowany długiem, a wspiera tylko konsumpcję. Mamy podatek bankowy, który, który utrudnia również budowę kapitału prywatnego. I to się wszystko nakłada na, na spadek inwestycji prywatnych, który obserwowaliśmy w pierwszym kwartale tego roku. Dotychczas nie obserwujemy wzrostu inwestycji związanego z działaniami rządu. Obserwujemy za to takie efekty programu pięćset plus, jak wzrost importu używanych samochodów do Polski z Niemiec, który jest najwyższy od ostatniej dekady.